Dzień dobry, cześć. Witamy z bazy. Słuchajcie, piękna pogoda się zrobiła. Przenieśliśmy się po prostu na bazę, no bo szkoda siedzieć w mieszkaniu, jak tutaj jest cisza, spokój. Ptaszki sobie śpiewają od rana do wieczora, wszystko wokół kwitnie, naprawdę jest przepięknie. Yy, najważniejsze, że jest ciepło, no bo w ciągu dnia wczoraj był upał nawet koło trzydziestu stopni. Dzisiaj równie ma być ciepło, natomiast, yy, bo dzisiaj mamy wtorek, natomiast czwartek już niby będzie troszkę chłodniej, ale myślę, że, że będzie wystarczająco ciepło, żeby bez żadnego ogrzewania nadal yy, sobie tu nocować. Zobaczcie, jak tutaj magnolia pięknie kwitnie. W zasadzie już przekwita. Yy, Ale nie o tym chciałem, bo ze względu na to, że tutaj jesteśmy znów, no to musimy mieć ciepłą wodę. A jak wiecie, popełniliśmy pewien błąd, zostawiliśmy napełniony bojler wodą i no po prostu nie było nas tu kilka dni i wtedy były w Krakowie bardzo duże mrozy po minus siedemnaście stopni i ten bojler pękł. W międzyczasie kupiliśmy nowy, no ale jeszcze nie było okazji go wymienić, także postaram się dzisiaj choćby ściągnąć ten stary. Nie wiem, czy uda mi się samemu y, założyć nowy. Może jutro w środę przyjdzie kolega do pomocy, może to zrobimy z Dorendą, nie wiem. W każdym razie no muszę zacząć po prostu, żeby ściągnąć ten stary bojler. To co, chodźmy do piwnicy, bo u nas bojler mieści się właśnie tutaj, w tym pomieszczeniu, które jest niestety na dokładkę jeszcze bardzo zagracone. Tu jest ten bojler. Pisaliście też w komentarzach, jak z niego woda kapała, że, że leje się po gniazdku. No ona dokładnie się, słuchajcie, po gniazdku nie lała, a tak czy owak gniazdko jest wyłączone, w nim nie ma teraz napięcia, także spokojnie, takie rzeczy ja ogarniam. Wiem, że jak leci woda po przewodach elektrycznych, to to albo trzeba wyłączyć prąd, albo tak zrobić, żeby ta woda tam nie ciekła. No nie ma prądu, także spoko, to jest bezpieczne, ale i tak widzicie, bojler jest odpięty. No to jest już, tego już nie montuję, no bo to już szkoda na to czasu. Zacznę od tego, że muszę z niego spuścić wodę, ponieważ on jest zalany wodą. Tu mam taką specjalną rurkę, y, która właśnie do tego służy. No i mam też beczkę. No taką, może nie w połowie pełną, ale troszkę wody jest. Także muszę teraz to rozkminić, jak to zrobić, żeby y, cała woda mi zeszła do tej beczki, a potem będziemy rozkręcać przewody. Jak robiłem tą instalację, to specjalnie założyłem tutaj zawory na zimnej i na ciepłej wodzie. Także yy, ta linia to jest główna linia, która idzie do domu z zimną wodą. Tutaj widzicie, dzieli, dzieli się na część, która idzie do bojlera i część, która wchodzi przez ścianę yy, do naszej części mieszkalnej. Jak widzicie, tu jest zakręcone. Tutaj jest zawór powrotny od ciepłej wody. Widzicie, tu jest kolor czerwony, więc ta woda idzie tędy i również wchodzi przez dziurę w ścianie do instalacji ciepłej wody. Także, żeby Ta woda stąd, z tego bojlera, czyli te trzydzieści litrów teraz wylała się przez tą rurkę, to trzeba niestety troszkę się pomęczyć. Najpierw otwieram ten zawór. Tam nie ma ciśnienia, a nawet jak jest, no to po prostu powinno wylecieć z kranu. To jest otwarte. Teraz tutaj mam zawór do, do tej rurki, czyli też go otwieram. Muszę sobie pomóc z drugą ręką. No, coś nie chce się otworzyć. O, dobra. Widocznie jak był mróz, to coś ten zawór może też uszkodził. No ale niestety, widzicie, woda troszeczkę zaczęła iść. No więc jest szansa, że zejdzie. No ale to trzydzieści litrów, więc tak czy owak trzeba będzie trochę poczekać. Zobaczymy. Tu coś bulga, słyszycie? Prawdopodobnie wchodzi właśnie powietrze przez dziurę, która gdzieś tam, tak mi się wydaje, że on pękł u samej góry. Będziemy go oglądać, jak mi się go już uda zdjąć. Zobaczcie, że jest yy, więcej wody leci. Także spoko. To myślę, że teraz jakieś pięć minut i cała woda z bojlera zejdzie do tej beczki. A wtedy ja tą beczkę wyniosę stąd. Yy, znaczy, nie wyniosę ją z tej wodą, z tą wodą, bo będzie zbyt ciężka, ale wezmę sobie wiadro i wyleję wodę po prostu na grządki w ogródku, bo i tak przez kilka dni tutaj było bardzo sucho, a mamy zasadzony czosnek, więc warto będzie go troszeczkę tą grządkę podlać. No ale wykorzystam po prostu tą wodę, żeby jej gdzieś tam nie, wy-, nie wylać i nie zmarnować. A chcę się tej beczki też pozbyć z tego względu, że tu w tej piwnicy jest straszna graciarnia i po prostu potrzebuję tu jak najwięcej miejsca, a patrzcie się sami. Dwa rowery, sanki, jakiś stary zlewozmywak, drabina, tutaj coś, jakaś szafa, grill, no ta beczka wspomniana, tutaj jeszcze półka, tu butla z gazem, <laughs> tutaj słoiki, butelki, jakiś przecier pomidorowy, wszystkiego jest po prostu bardzo dużo. No i jeszcze stare części z jakichś tam mebli, które no do czegoś mają posłużyć, a do czego to tak naprawdę nie wiem, ale są, no to może znajdzie się jakaś okazja, żeby je wykorzystać. Wiecie, co sobie przypomniałem, że jak jest upał, to nie wolno podlewać, najlepiej podlewać albo rano, albo wieczór, więc nie będę mógł teraz tej grządki podlewać, ale mam takie wiadro, które kupiliśmy kiedyś specjalnie po to, żeby lisę kąpać, jak byliśmy na wyjeździe. Więc ja go po prostu zostawiam sobie tutaj i będę tą wodę przelewał do tego wiadra, a wieczór wykorzystam do podlania grządki. Także z bojlera woda schodzi, a ja biorę wiadro i już zaczynam przelewanie.
No, to pierwsze wiaderko i będzie ich pewnie sporo. Oczywiście pewnie okaże się, że to żółte naczynie jest za małej pojemności i w beczce jest teraz więcej wody, no ale cóż, no ile się uda uratować, to uratuję, a resztę po prostu podleję gdzieś tutaj jakiś krzaczek, drzewko, nie grządkę w każdym bądź razie. A zrobiłem parę kursów. Zobaczcie, jest miska pełna wody i konewka również. A to, po, a to naczynie, z którego przelewałem, jest puste. A beczkę udało mi się opróżnić, także teraz ją muszę wynieść z piwnicy. Jeszcze nie wiem, do czego jej użyję. Mam dwa pomysły. Albo ją wsadzę tam pod rynnę i będę zbierał deszczówkę. Ona ma chyba sto litrów, więc trochę tej deszczówki by się udało zebrać. Albo mam drugi plan na tą beczkę. No bo tak jak mówię, jest, jest spora, nie? Zobaczcie. To jest duża beczka. No myślę, że to jest stówka, więc drugi pomysł, no to żeby w niej ustawić zacier i po prostu y, zrobić y, później bimber. No wyszłoby całkiem sporo tego bimbru, ale zawsze go można gdzieś magazynować, a ten alkohol, co teraz sprzedają w sklepach, to jest jakaś po prostu masakra. Zawsze po tym głowa boli, człowiek choruje, a taki domowy bimberek, no to w zasadzie można pić jak wodę z kranu. A no jeszcze zobaczcie, że tutaj już, już przestało lać, także bojler powinien być pusty. Zaraz spróbujemy go odkręcić, ale idę wpierw wynieść tą beczkę. No dobra, sam bojler do instalacji jest zamontowany przez takie, jak możecie to zobaczyć, elastyczne wężyki. Więc y, odkręcę teraz y, te wężyki od bojlera, a zawory zostaną. Tu i tu mam drugi zawór. No to spróbujemy. Nie powinno nic pociec. Okej, może dalej pójdzie już ręcznie. Okej, jeden jest. Nie wiem, czemu tam nie wchodzi, wezmę drugi nastawny klucz.
Tu jest uszczelka. Słuchajcie, same wężyki, no to może trzeba będzie wymienić. To nie jest droga rzecz, to chyba wężyk jest po dwanaście czy po trzynaście złotych. No ale najpierw i tak chcę nowy bojler zawiesić. Ale jeśli się okaże, że nie cieknie, jeśli się ta uszczelka nie zgubi, ona wypada, więc może ją po prostu gdzieś schowam na razie, tu ją położę. Więc może będzie można użyć tych wężyków jeszcze raz. Udało mi się bojler ściągnąć. Chciałem to dla Was nagrać, ale no, przygotowałem sobie drabinę i chciałem go tylko tak lekko sprawdzić, czy, czy dam sobie z nim radę, czy nie jest za ciężki. I słuchajcie, no podniosłem go troszkę za wysoko i zlazło z tych śrubek. Nie byłem w stanie już go z powrotem tam odwiesić, żeby to po prostu pójść, pójść do kamery, włączyć kamerę i to dla Was nagrać. No już go trzymałem, więc musiałem zejść z nim po tej drabince. Leży teraz tu na ziemi. Także co, pójdę z nim teraz na zewnątrz i może spróbujemy go jakoś otworzyć, zobaczymy skąd cieknie, gdzie się, gdzie ten lód go rozsadził. No powiem Wam tak, że ten kabel, który tutaj widzicie, zasilający, to ja sobie w jakiś tam sposób odzyskam. No bo takie kable w marketach są drogie, a no to jest, no kabel nie był zepsuty, uszkodził się bojler, więc kabel sobie odzyskam. Odzyskam sobie tak samo tutaj te części, bo tu jest ten zawór, który służy, żeby no, na zimę, jak nie chcemy, żeby zamarzło, żeby opróżnić bojler z wody, więc prawdopodobnie to nam będzie również potrzebne. Można by oczywiście spróbować zrobić coś takiego, żeby ustawić taki czasowy, taki czasowy włącznik, na przykład raz na dzień na piętnaście minut, no to teoretycznie woda nie powinna zamarznąć w bojlerze, ale już wreszcie instalacji mogłaby niestety zamarznąć. Także no, poodkręcam to wszystko. Nie wiem, czy mi się uda dostać do środka tego bojlera, żeby zobaczyć dokładnie, gdzie pękł, bo to jest taka obudowa, a później jest izolacja i potem jest już ten, ta część, gdzie normalnie ta woda się grzała. No nie wiem, zobaczę. Jak mi się coś uda, to, to wam pokażę, a jak nie, no to będziemy dziś lub jutro montować nowy bojler, no bo ciepła woda w domu się przyda. To dla ciekawskich zobaczcie, jak wygląda grzałka. Może tak będzie łatwiej. Tu jest całkiem czysta, ale tutaj z tej strony widać, że jest trochę kamienia. No i patrzcie się, tu jest, tu jest dużo kamienia. Ale jakby ta część, gdzie grzałka najwięcej pracuje, jest w miarę w porządku. Ale nadal nie wiem, gdzie pękło. No, tu widzę pewne pęknięcie.
Więc może stamtąd woda przeciekała, ale może jeszcze gdzieś ze środka. No nie wiem, no. I tak idzie do wyrzucenia. Mam nowy, więc chyba nie będę tego rozkminiał. Ciekawostka. Rozkręciłem górę tego bojlera, bo ja myślałem, że może właśnie gdzieś, takie miałem wrażenie, że cieknie gdzieś od góry i tutaj woda przecieka między yy, tą częścią a częścią obudowy. Ale wygląda, że tutaj ten bojler jest yy, w porządku, czyli raczej stąd tutaj nie było tego pęknięcia. Ale zobaczcie, jak to jest zaizolowane i czy ten bojler spełniał jakiekolwiek yy, takie warunki no, oszczędzania energii. No bo moim zdaniem to coś, nie wiem co to jest nawet, jakaś taka włóknina, ale jest jej bardzo mało. Patrzcie się, ile tutaj jest miejsca dookoła wszędzie. No to jest tylko lekko za, y, owinięte, to nie jest żadna piana. Jeszcze jakby tutaj była piana, to może by to było jakoś lepiej zaizolowane, ale według mnie jest słabo. Widzicie, pokazuję wam to, jak to jest zrobione. No także chyba dobrze, że, no, że wymienimy, po prostu będzie ten nowy, raz, że będzie większy, bo to jest trzydziestka, tamten będzie pięćdziesiątka. No to będzie na pewno lepiej zaizolowany, bo czytałem tam, że to jest jakiś w miarę dobry bojler, także no. No ten działał, no, ale pewnie brał dużo prądu. Nowy mam nadzieję, że będzie oszczędniejszy. Ale zrobię też testy, też się o tym dowiecie, bo zakupiłem taką specjalną wtyczkę, która mierzy pobór energii i chcę przeprowadzić eksperyment, że pierwszy tydzień nowego bojlera po prostu ustawię sobie jakąś tam temperaturę, na przykład sześćdziesiąt stopni i go włączę, nie będę nic, nic zmieniał w ustawieniach. Będzie cały czas działał według termostatu i zobaczymy sobie, ile po tygodniu zeżre energii, a potem zrobię tak, że chyba będę go uruchamiał tylko na dzień, a na noc będę go odcinał od prądu. No bo w nocy mi gorąca woda niepotrzebna, jak się włączy powiedzmy rano około godziny siódmej, my zazwyczaj wstajemy o ósmej, no to już powinna być ciepła. No a i może to przyczyni się do oszczędności. Więc zrobię taki po prostu tydzień eksperymentu, tak? Tydzień eksperymentu, tak? Zobaczymy. Jak wy wiecie, jaki jest wynik, to też piszcie w komentarzach. To najwyżej porównamy moje i wasze doświadczenia. Dzień dobry, witam was kolejnego dnia. Proszę zobaczyć, zrobiłem domek dla lisy z opakowania po bojlerze. O proszę, tutaj jest pudełko po bojlerze. A co to oznacza? Oznacza to, że w międzyczasie zawiesiłem bojler. No niestety przykro mi, nie nagrałem wam tego, bo była szybka akcja. Przyjechał kolega, no i po powiesiliśmy ten bojler. Już wam pokazuję.
Jeszcze nie do końca, bo jeszcze trzeba będzie podłączyć hydraulikę, te wszystkie rurki. Ale zobaczcie, bojler wisi. Dla Piotrka wielkie dziękuję, bo no za, zawsze w dwójkę lepiej, szybciej, raźniej i tak dalej. No ale to jeszcze nie koniec. Postaram się to jeszcze dzisiaj zrobić, tylko brakuje nam paku, więc Piotrek miał jeszcze coś po drodze załatwić, więc prawdopodobnie uda mu się jeszcze dzisiaj z tymi pakułami tutaj przy okazji podjechać, bo jest mu to tam, nie musi dużo nadrobić, a my byśmy wtedy uruchomili wodę. Słuchajcie, to jest rurka do ciepłej, więc ciepłą w zasadzie mogę wkręcić, tylko jest yy, robota z tą rurką od zimnej wody. Już wam pokazuję. Chodzi o to, że tam gdzie przychodzi zimna woda, tam trzeba też zainstalować zawór bezpieczeństwa. On wygląda w ten sposób. A ja jeszcze muszę zainstalować to coś, co mi pozwoli wypuścić wodę na zimę z bojlera, żeby po prostu nie pękł. I postanowiłem, że jednak użyję tego, co było do tej pory. No może to nie wygląda zbyt pięknie, ale funkcjonuje, działa. No tylko trzeba po prostu nowe uszczelnienia, więc muszę tutaj nowe pakuły zainstalować, czy taką specjalną taśmę też jest, ona się bodajże nazywa silikonowa, właśnie do takich prac hydraulicznych. Chyba coś takiego właśnie Piotrek przywiezie, także ja czekam i to wszystko poskręcamy, wtedy będę mógł podłączyć rurki te elastyczne. Ewentualnie zastanawiam się też, czy by tych rurek nie wymienić na nowe, ale to mogę zrobić w zasadzie w każdej chwili. Jeszcze opowiem o jednej rzeczy, która się przytrafiła w międzyczasie. Wczoraj byłem w Obi kupić takie haczyki. To jest dziesięć razy sto. No bo tak sobie pomyślałem, bo oni dali do kompletu dziesięć razy pięćdziesiąt, czyli dali takie krótkie haczyki. Tak sobie pomyślałem, że może no lepiej, to jest jednak pięćdziesiąt litrów wody plus bojler, to trochę będzie ważyć, że zainstaluję na większych śrubkach. Haczykach w sensie. No więc kupiłem takie. No więc jeśli by to było dokręcone, no to powiedzmy wystawałoby tyle. Wiadomo, można zrobić, no tyle spokojnie by wystarczyło. No i wyobraźcie sobie, zacząłem wkręcać i dosłownie, nie wiem, po paru obrotach to ten haczyk się ukręcił w ścianie. No zobaczcie, jaki to jest słaby materiał. No ja chciałem kupić jakieś firmowe, lepsze, dobre, nie było. Po prostu nie było, więc kupiłem to, co mieli. Pytałem gościa, czy to będzie ok, czy mi utrzyma bojler, czy wkręcę do ściany. Tak, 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 nie ma problemu. Więc jaka, jakiej to jest słabej jakości produkt, skoro przy dokręcaniu do ściany, czyli zobaczcie, mniej więcej mogło to w ten sposób wyglądać. To był mur.
Ja myślę, że na pewno jeszcze mi wystawał gwint. Czyli zobaczcie, kiedy to się ukręciło. No w tym miejscu się ukręciło, czyli raptem tyle tej śrubki wkręciłem do ściany. Drugie tyle jeszcze powinienem, a nawet więcej, a to już, już się ułamało. No niestety. Sam otwór wykonałem takim, widzicie, profesjonalnym wiertłem na S D S a, więc to nie było, to jest dycha, więc no było zrobione wszystko zgodnie ze sztuką. Nawet go troszeczkę tak powiększyłem, żeby nie było na ścisk, no a mimo wszystko. No więc po co takie rzeczy sprzedają w sklepie, jeśli to się przy wkręcaniu już potrafi złamać? No okej, może ktoś wkręca w jakieś, yy, nie w, bo ja wkręcałem do, do ściany z betonu, ale może ktoś, nie wiem, do pustaka czy do jakiegoś miękkiego materiału to zadziała, no ale to powinni mówić w sklepie, żeby nie używać tego z betonem. Proszę Państwa, więc wygląda na to, że jest zrobione. Tutaj mamy doprowadzenie wody zimnej. Idzie przez zawór bezpieczeństwa do bojlera. Tutaj jeszcze mam zawór do opróżniania bojlera z zimnej wody. Jakbyśmy chcieli na zimę nie mieć wody w bojlerze. No i bezpośrednio ciepła woda taką elastyczną rurką, może ciut za długą, ale to jeszcze jakby coś to wymienię. No była ta, wchodzi po prostu tutaj w tą instalację i już tam dalej, widać to czy nie widać, i już tam dalej do domu. No więc co, zrobimy pierwsze uruchomienie. Muszę pootwierać zawory. No to co, otwieram, słuchajcie, od, od wody ciepłej, no bo i tak jest pusty. No i tutaj mam zawór od wody zimnej, więc popłynie teraz woda. Mam nadzieję, że nigdzie nie zacznie się przelewać. No, okej. Czyli już widać, że y, tu jest, y, tutaj zaczęła woda lecieć. Czyli stara rurka ma złą uszczelkę najprawdopodobniej. Mam jakieś uszczelki. Postaram się to w takim razie wymienić. Zobaczymy za chwilkę. Wymieniłem uszczelkę, miałem na szczęście, to znaczy nawet Piotrek przyniósł jakieś tam pudełeczko z uszczelkami. No to róbmy drugą próbę. Ja wiem, słuchajcie, że powinno się dać nowe wężyki i prawdopodobnie tak zrobię, ale chciałem już zrobić po prostu dzisiaj próbę i <laughs> wykąpać się po prostu, woda ciepła by się przydała. No to co, jedziemy? Czyli widać, tu nigdzie woda się nie zbiera. Zobaczymy jeszcze, czy to działa.
Czyli jakby co, yy, zawór do spuszczania wody jest w porządku. Teraz bojler musi się napełnić. pięćdziesiąt litrów wody. To chwilę mu zajmie. Ale zobaczymy, czy przypadkiem gdzieś tu jeszcze wyciek się nie pojawi. To jeszcze są dwa newralgiczne punkty. Także poczekajmy chwilę. A, jeszcze zrobiłem, słuchajcie, zgodnie z instrukcją, yy, odkręciłem jeden kran w, w drugiej części z ciepłą wodą, także by on od razu się odpowietrzał. Ok. Wygląda, że bojler jest pełny. Tu nie pojawiły się żadne wycieki, więc idę zakręcić kran do kuchni. Ta woda, która teraz już będzie lecieć z kranu, przechodzi przez bojler. Proszę, zobaczcie. Oczywiście jest zimna. Zakręciłem, idziemy z powrotem, wracamy do piwnicy, sprawdzamy, czy jest szczelność. Okej, no to słuchajcie. Zobaczcie sami. Tu są kropelki, ale to one są sprzed chwili, jak jeszcze ta uszczelka puściła. A tak wygląda, że tu wszystko jest jak najbardziej w porządku. Oczywiście ja będę monitorował. Sprawdzę jeszcze za godzinę jakąś, czy nie pojawiły się żadne nieszczelności, ale myślę, że jak za godzinę będzie ok, no to już można uznać, że bojler jest y, zainstalowany poprawnie. Ale to jeszcze nie wszystko. Słuchajcie, jeszcze trzeba y, podłączyć go do gniazdka. To jest gniazdko. Gniazdko jest specjalnie przygotowane na ten bojler, ma swój osobny bezpiecznik. Ale tak jak wam mówiłem, chcę zrobić pomiar, ile ten bojler zużywa prądu przez tydzień, po prostu jak będzie tak włączony na stałe, a później będę go y, zaprogramuję po prostu, żeby na noc się wyłączał. Porównamy zużycie energii i porównamy, czy na przykład nie jest tak, że rano nie ma ciepłej wody, wtedy jakby się chciało na przykład y, umyć się, czy tam, nie wiem, naczynia pomyć, coś takiego. Także słuchajcie, podłączmy go w takim razie do gniazdka. Ja mam taką wtyczkę. Raz, ona pozwala na sterowanie przez aplikację i dwa, że jest z pomiarem y, energii, pokazuje w danej chwili napięcie i ile watów i jaki amperaż jest pobierany w danej chwili. Można ją do, zaprogramować dowolnie, na przykład żeby się włączyła raz, yy, raz na godzinę na piętnaście minut. Jak chcecie, to już jest, jak sobie zaprogramujecie, tak będzie działać. Yy, ona działa na Wi-Fi, także yy, i jest przystosowana do dwudziestu amperów, czyli ponad cztery tysiące watów, czy wat, nie wiem jak to się mówi, sorry, jeśli jakichś elektryków obrażam. Ja mam ten bojler tysiąc pięćset, także ta wtyczka spokojnie wystarczy, nie boję się jej użyć. No to co, podłączam, czy podłączam. No jak widzicie, mam też profesjonalne gniazdko. Prowizorki są najlepsze, działa już parę lat na kiju od mopa.
Tu jest tenże nieużywany już też od paru lat mop. No ale widzicie, rzeczy są, mogą być wielofunkcyjne. Więc gniazdko do tego bojler. Może zróbmy tak. Ok, to się trzyma. I to nie wszystko, bo teraz jeszcze musimy włączyć eskę. No to zobaczcie jeszcze, jak wygląda profesjonalna tablica rozdzielna, czy rozdzielcza, z kablami na wierzchu. Tutaj nie wolno dotykać. Tam jest duży, duży prąd. Nas interesuje, słuchajcie, ten przełącznik. Proszę. No to możemy wrócić do piwnicy. No, a jeśli ogląda nas jakiś elektryk z Krakowa i chciałby <laughs> tutaj w ramach wolontariatu coś przyjść i pomóc <laughs> przy tym okablowaniu, to ja jak najbardziej oczywiście zapraszam. Znaczy, sam się też mogę tego podjąć, ale tak naprawdę nie mam motywacji i mi się trochę nie chce. No to tak. To działa. A jeśli to działa, to znaczy, że daje prąd i możemy włączyć bojler. Proszę bardzo. Powinno działać. Teraz jeszcze możemy sobie pójść do komórki, zobaczyć, czy de facto wskazuje pobór. Tutaj ustawiłem, no nie wiem, na słoneczko. Zobaczymy, jak, jaka to będzie temperatura wody. No na razie nie zmieniam. Zostawiam tak, jak jest. Jakby się okazało, że jest za zimna, to oczywiście podniosę. Tam chyba optymalnie jest sześćdziesiąt stopni ustawić, więc musiałbym jeszcze go troszeczkę bardziej podkręcić. Ale może ta temperatura w zupełności do kąpieli wystarczy. No to co? Rzućmy okiem jeszcze, słuchajcie, na komórkę. Ja to gniazdko kupiłem w Chinach. Ono jest na Wi-Fi, kosztowało dziesięć czy dwanaście czy piętnaście złotych. Coś takiego, nie było drogie. Ale mam jeszcze inne urządzenia, które kupiliśmy w Holandii, w Kruidvatie. I mam też taką aplikację Kruidvat Home. Do tamtej aplikacji udało się dołączyć to gniazdko. Także proszę bardzo, gniazdko, gniazdko działa. Ja teraz przeczytam, zaraz Wam pokażę do kamerki. Aktualny pobór mocy to jest tysiąc czterysta dwadzieścia cztery waty. W gnieździe mamy dwieście dziewiętnaście woltów. I słuchajcie, to jest sześć przecinek, no prawie cztery dziesiąte ampera. Proszę, można sobie zobaczyć.
Myślę, że jest ostrość, a jak nie, to sorry. Także dzisiaj yy, przez tydzień robię ten pomiar i dam wam znać po tygodniu, ile zeszło. Teraz możemy przyjąć, że, że jest jeden, bo ja to gniazdko sobie na jakichś żaróweczkach testowałem, że mamy jeden kil, jedną kilowatogodzinę yy, na starcie. Nawet dobrze, że to nagrywam, bo będę pamiętał. I zobaczymy, ile będzie za tydzień o tej samej godzinie. Tylko że teraz nagrzewam jakby od zera i kolejny eksperyment też będę chciał przeprowadzić od zera, czyli będę musiał wyłączyć bojler z prądu, zaczekać, aż w nim wystygnie woda, albo przelać go zimną i tak samo włączyć. No, żeby powiedzmy w miarę zachować te same warunki eksperymentu. A powiecie tak, no dobra, ale raz się wykąpiesz, raz się Dorenda wykąpie, a raz się nie wykąpiesz, no to już tej wody zuży-, zużyjecie mniej. Zgadza się, no więc to nie jest laboratorium. Ja to mierzę przy takim naszym po prostu codziennym życiu. Tak jak, jak się kąpiemy, no zazwyczaj wtedy, kiedy jest taka potrzeba, trzy cztery razy w tygodniu, chyba że się ekstra ubrudzimy, no to częściej. Dziecko tak samo, nie, my, nie kąpiemy codziennie, no więc dużo tej wody ciepłej na pewno nie zużywamy, ale myślę, że będzie to w miarę obiektywne, ale sam jestem ciekaw. Jak wy wiecie oczywiście, jak, jaki może być efekt tego eksperymentu, to również piszcie w komentarzach. A na tą chwilę, słuchajcie, to już koniec. Mam nadzieję, że film się wam podobał. Nie wiem, czy wyszedł nie przydługi. <laughs> Jak możecie jeszcze słuchać moje ględzenie, no to się bardzo cieszę. To możecie mnie na, e, nagrodzić jakimś tam łapką do góry, subskrypcją, komentarzem, to zawsze miło. E, I fajnie się czyta wasze komentarze, bardzo lubię, chociaż nie zawsze mam czas odpowiadać, ale kiedyś sobie obiecuję, że przysiądę i odpiszę na wszystkie komentarze, te nawet sprzed pięciu lat. No nie wiem, czy mi się uda, ale, ale chciałbym. Oczywiście, jeśli macie ochotę, to można nam postawić wirtualną kowk-, kawkę na, w serwisie Buy Coffee, Buy Coffee coś tam, zapomniałem, Buy Coffee, no tutaj wam wyświetlam y, napis, jak to zrobić. No, tymczasem dzięki, do zobaczenia, trzymajcie się, do widzenia, pa, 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 hej.